Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przenajświętszej i Matka Boża. Witajcie. W tym odcinku zacytujemy dosłowne fragmenty o fałszywych czcicielach Matki Bożej z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Maryi Panny od świętego Ludwika de Montfort. Cytowane fragmenty w całości pasują i odnoszą się do księdza Natanka i jego rycerzy. Miejcie odwagę, wielcy rycerze i zwolennicy księdza Natanka, chociaż jeden film obejrzeć od deski do deski. Dlaczego tak boicie się prawdy? Przechodząc do meritum. Na podstawie rozmów z wieloma miłośnikami, rycerzami Chrystusa Króla i wyznawcami księdza Natanka z pełną odpowiedzialnością zaświadczam, że 1. Ksiądz Natanek i rycerze Chrystusa Króla to czciciele powierzchowni. Czciciele powierzchowni to ci, którzy nabożeństwo do Najświętszej Panny opierają na praktykach czysto zewnętrznych. Lubują się tylko w zewnętrznej szacie nabożeństwa do Najświętszej Panny, gdyż nie mają ducha wewnętrznego. Odmawiają pośpiesznie mnóstwo różańców, wysłuchują po kilka mszy świętych. Bez nabożeństwa biorą udział w procesjach bez należytego skupienia, należą do wszystkich możliwych bractw, a przy tym wszystkim nie ma w ich życiu najmniejszej poprawy, nie walczą z namiętnościami i nie naśladują cnót Najświętszej Maryi Panny. Rozkoszują się tylko uczuciowymi momentami nabożeństw, nie zważając na ich prawdziwą treść. Kiedy w praktykach religijnych nie przeżywają tkliwych uczuć, zdaje się im, że nie robią nic, wpadają w nieład duchowy, przerywają pobożne praktyki lub spełniają je niedbale i dorywczo. Świat jest pełen takich ludzi zewnętrznych i nikt bardziej niż oni nie krytykuje osób prawdziwie religijnych, które skupienie wewnętrzne uważają za sprawę zasadniczą, choć bynajmniej nie lekceważą zewnętrznej skromności jako oznaki prawdziwej pobożności. 2. Ksiądz Natanek i rycerze Chrystusa Króla to czciciele zarozumiali. Czciciele zarozumiali to grzesznicy pozostający niewolnikami swych namiętności lub miłośnicy świata, którzy pod pięknym mianem chrześcijan i czcicieli Maryi ukrywają pychę i skąpstwo, nieczystość, niesprawiedliwość, złość, obmowę, przekleństwo itd. Pod pozorem, że są czcicielami Matki Najświętszej, trwają spokojnie w złych nałogach, nie zadając sobie najmniejszego trudu, by się poprawić. Wmawiają sobie, że Pan Bóg im przebaczy, że nie umrą bez spowiedzi i nie będą potępieni, ponieważ odmawiają różaniec, poszczą w soboty, należą do bractwa różańcowego, do szkaplerza lub sodalicji i noszą medalik Matki Bożej itd.
Jeśli ktoś im zwróci uwagę, że ich nabożeństwo to tylko szatańska ułuda lub zgubne zuchwalstwo, mające ich doprowadzić do wiecznego potępienia, nie chcą wierzyć. Odpowiadają, Bóg jest dobry i miłosierny i nie po to nas stworzył, by nas potępić. Nie ma człowieka, który by nie grzeszył, nie umrą bez spowiedzi, żal doskonały za grzechy w chwili śmierci wystarczy, zwłaszcza iż mają nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny, noszą szkaplerz, odmawiają codziennie, nie chełpiąc się tym, 7 Ojcze Nasz i 7 Zdrowaś, Mary Joe na jej cześć. A nawet od czasu do czasu odmawiają różaniec i godzinki do Najświętszej Panienki, poszczą itp. Aby potwierdzić to, co mówią, i więcej się tym zaślepić, przytaczają rozmaite historie mniejsza, usłyszane czy przeczytane w książkach, prawdziwe, zmyślone, zaświadczające, że pewne osoby zmarłe w grzechu śmiertelnym bez spowiedzi zostały cudem wskrzeszone, aby się mogły wyspowiadać, że w innym przypadku dusza biednego grzesznika pozostała cudownym sposobem w ciele tak długo, dopóki tenże nie odprawił spowiedzi, że wielu otrzymało od Boga przez miłosierdzie Najświętszej Maryi Panny łaskę doskonałego żalu za grzechy, odpuszczenie ich w chwili śmierci i dostąpiło zbawienia. A wszystko to stało się dlatego, iż osoby te za życia odmawiały pewne modlitwy lub spełniały niektóre praktyki religijne na cześć Najświętszej Panny, więc i oni się tego spodziewają. Nie ma w chrześcijaństwie nic tak godnego potępienia, jak ta szatańska zarozumiałość. Bo czyż może ktoś mówić szczerze, że kocha i czci Najświętszą Dziewicę, jeśli swymi grzechami kłuje, przebija, krzyżuje i znieważa bezlitośnie Jezusa Chrystusa, jej Syna? Gdyby Maryja przez swe miłosierdzie z reguły ratowała ludzi tego rodzaju, to wprost popierałaby zbrodnie i dopomagała w ukrzyżowaniu i znieważaniu swego Syna. Któż ośmieliłby się coś podobnego przypuścić? Twierdzę, że nadużywać w ten sposób nabożeństwa do Najświętszej Maryi Panny, które po nabożeństwie do Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie jest najświętsze i najpewniejsze, znaczy popełniać przerażające świętokradztwo najgorsze i najmniej zasługujące na przebaczenie, prawie jak niegodnie przyjęta Komunia Święta. Przyznaję wprawdzie, że aby być prawdziwym czcicielem Najświętszej Maryi Panny nie potrzeba koniecznie być tak świętym, by wystrzegać się wszelkiego grzechu, jakkolwiek byłoby to bardzo pożądane. Jednakże prawdziwy czciciel Maryi musi przynajmniej, proszę dobrze uważać na to, co teraz powiem, po pierwsze, mieć szczere postanowienie unikania co najmniej wszelkiego grzechu śmiertelnego, który matkę tak samo znieważa jak syna, po drugie, zapierać się siebie, by unikać grzechu, po trzecie, należeć do bractw, odmawiać różaniec lub inne modlitwy, pościć w soboty i tak dalej.
Wszystko to przedziwnie przyczynia się do nawrócenia nawet najbardziej zatwardziałych grzeszników. Jeśli czytelnik znajduje się w ich liczbie, to radzę mu, choćby jedną nogą był już nad przepaścią, zastosować te ćwiczenia, pod warunkiem jednak, że będzie je wykonywał w intencji uzyskania u Boga za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny łaski żalu doskonałego za grzechy i przebaczenia oraz pokonania złych nałogów, i że nie będzie żył spokojnie w stanie grzechu mimo wyrzutów sumienia i wbrew przykładowi Jezusa Chrystusa i świętych oraz wbrew zasadom świętej Ewangelii. 3. Ksiądz Natanek i rycerze Chrystusa Króla to czciciele niestali. Czciciele niestali to ci, co służą Matce Najświętszej dorywczo i kapryśnie. Raz są żarliwi, raz obojętni, raz są gotowi zrobić wszystko, by służyć Najświętszej Pannie, a niebawem stają się zupełnie inni. Chwytają się wszystkich możliwych nabożeństw ku czci Najświętszej Panny i wstępują do jej stowarzyszeń, a potem nie spełniają wypływających stąd obowiązków. Zmieniają się jak księżyc. To też Maryja trzyma ich jak księżyc u stóp swoich, bo zmienni są, a niegodni, by zaliczono ich do grona owych sług Panny Wiernej, których udziałem jest wierność i stałość. Lepiej nie podejmować się wielu modlitw i praktyk pobożnych, lepiej spełniać ich mniej, lecz wiernie i z miłością, mimo pokus pochodzących od świata, szatana i ciała. 4. Ksiądz Natanek i rycerze Chrystusa Króla to czciciele obłudni. Do pozornych, obłudnych czcicieli Najświętszej Dziewicy zaliczyć trzeba przede wszystkim czcicieli obłudnych, którzy pod płaszczem tej dziewicy wiernej ukrywają swe grzechy i złe przyzwyczajenia, by w oczach ludzi uchodzić za takich, jakimi w rzeczywistości nie są. 5. Ksiądz Natanek i rycerze Chrystusa Króla to czciciele interesowni. Czciciele interesowni wreszcie tylko po to uciekają się do Najświętszej Dziewicy, by wygrać jakiś proces, uniknąć jakiegoś niebezpieczeństwa, wyleczyć się z jakiejś choroby lub w podobnych potrzebach. Inaczej o Panience Najświętszej zapomnieliby. Są to czciciele fałszywi, którzy nie są mili Bogu ani Matce Najświętszej. Strzeżmy się zatem, by nie należeć do czcicieli krytykantów, którzy w nic nie wierzą, a wszystko krytykują, do czcicieli małodusznych, którzy z szacunku dla Pana Jezusa obawiają się czcić zbytnio Matkę Najświętszą, albo do czcicieli powierzchownych, opierających nabożeństwo tylko na praktykach zewnętrznych, czy do czcicieli zuchwałych, co pod pozorem doskonałego nabożeństwa do Najświętszej Dziewicy gnuśnieją w grzechach, albo do czcicieli niestałych, lekkomyślnie zmieniających swe praktyki pobożne lub przy najmniejszej pokusie opuszczających je zupełnie, czy do czcicieli obłudnych, którzy wstępują do bractw i noszą oznaki Najświętszej Panny, by za dobrych uchodzić, lub wreszcie do czcicieli samolubnych, uciekających się do Najświętszej Dziewicy, by pozbyć się cierpień cielesnych czy uzyskać dobra doczesne. No i jako podsumowanie, trzeba jasno zacytować, co święty Ludwik mówi w traktacie, w punkcie 40.
A mianowicie, brak czci i miłości dla Matki Bożej jest niezawodnym znakiem potępienia. Komentarz. U zwolenników księdza Natanka, zamiast wewnętrznej przemiany mamy rytualizm. Zamiast wzrastania w cnotach ekscytację procesjami, znakami i emocjami. Takie pobożnościowe napięcie prędko opada, bo nie jest zakorzenione w osobistym nawróceniu i umartwieniu. Brakuje tu cichej, pokornej walki z własnymi namiętnościami. Różaniec, szkaplerz czy codzienna msza są używane jako substytuty nawrócenia. Odmawiają różaniec, noszą medalik, należą do bractwa, ale nie chcą nawet podjąć trudu wewnętrznej poprawy. Święty Ludwik nazywa to wprost szatańską zarozumiałością. To herezja pobożności bez pokory. Nie walczą z grzechem, a krytykę swojego życia tłumaczą, że to ktoś inny żyje fałszywą ufnością. Tę postawę bardzo często słychać z ambony księdza Natanka. Nie ma tam wezwania do pokory i uznania własnej nędzy. Prawdziwe nabożeństwo do Maryi jest głoszone i rozumiane przez księdza Natanka i rycerzy jako ich własna wersja pobożności. Choć ksiądz Natanek mobilizuje swoich zwolenników do aktywności, to zbyt często opiera się to na emocji, wzniosłym przeżyciu, propagandzie, gromadzie wydarzeń i wezwań. Nigdy nie opiera się na codziennej wierności, która wyraża się w cichości, pokorze i prawdzie. To zwyczajni obłudnicy, którzy pod płaszczykiem wzniosłych nabożeństw do Maryi ukrywają własne grzechy i wady. Chcą uchodzić za świętych, ale ich serca są pełne nieczystości, pychy, osądów. U księdza Natanka i rycerzy wyłącznie widzimy właśnie tę teatralność. Mamy mocne słowa o Maryi, długie litanie, obwieszenie się dewocjonaliami, ale nie widać w tym ducha pokory. Zbyt często towarzyszy temu potępianie innych kapłanów, oskarżenia wobec hierarchii, próba bycia lepszym kościołem, osobnym, elitarnym. To nie duch Maryi. To duch faryzeuszy, potępionych emisariuszy samego szatana. W nauczaniu księdza Natanka często pojawia się wizja Maryi jako tej, która ma załatwić ziemskie sprawy. Ma ratować Polskę, państwo, ziemię, przymnażać bogactwa, dostarczać ofiarodawców itd. A przecież Maryja przede wszystkim prowadzi do Chrystusa, jest bramą niebieską, a nie królową mamony i gwarantem ziemskich zaszczytów. Na końcu święty Ludwik przestrzega, że brak czci i miłości do Matki Bożej to niezawodny znak potępienia. Ale jednocześnie mówi coś bardzo ważnego, że prawdziwa pobożność maryjna nie polega na doskonałości, ale na szczerym postanowieniu walki z grzechem, na żalu za grzechy, na odrzuceniu śmiertelnego zła, na pokorze. Prawdziwy czciciel Maryi to nie ten, który najwięcej mówi o różańcu, ale ten, który codziennie zapiera się siebie, żyje w łasce, jest cichy, wierny, roztropny.